Cześć, mam na imię Radek. Jestem sobie na spacerze w lesie i postanowiłem nagrać coś dla Was. Właściwie to jest mój pierwszy taki poważniejszy filmik, tak bym powiedział, bo ten pierwszy był taki wstępny. Właściwie nie mam przygotowanego żadnego tematu konkretnego. Trochę tak też uczę się tych technicznych takich aspektów tego nagrywania. Natomiast czuję, że mam coś do powiedzenia na takie tematy ważne, które są ważne tak naprawdę dla wszystkich ludzi, które jakoś tam łączą wszystkich ludzi, czy też dzielą, bo rozmowa na te tematy tak naprawdę często prowadzi do jakichś podziałów, na te takie tematy fundamentalne. I właściwie te podziały często wynikają z interpretacji, to znaczy na przykładzie polityki, że ktoś na przykład jest zwolennikiem takiej partii, na przykład Koalicji Obywatelskiej, a ktoś inny jest zwolennikiem Prawa i Sprawiedliwości czy Konfederacji, no i co do jakichś takich fundamentalnych, światopoglądowych spraw ci ludzie się nie mogą zgodzić i potrafią siebie nienawidzić z tego powodu, że właśnie widzą te rzeczy odmiennie. Potrafią siebie obrażać, potrafią się do siebie nie odzywać. Natomiast w gruncie rzeczy jest to oparte, taka właśnie wzajemna nienawiść z takich powodów, na tym, że ludzie są bardzo związani z własnym umysłem i z własnymi przekonaniami. I po prostu w momencie, kiedy dana osoba podważa te przekonania, ma zupełnie inne przekonania, no to czujemy lęk. Czujemy lęk, bo okazuje się, że ktoś jakby nas atakuje, znaczy tak to odbieramy, że atakuje nasze te przekonania, mając inne przekonania. I my, będąc bardzo związani z własnym umysłem, z własnymi przekonaniami, no zaczynamy czuć lęk i z tego lęku pojawiają się inne emocje. I to, o czym ja tak naprawdę chcę powiedzieć, właściwie dotyczy takiego poziomu, na którym nie ma tych podziałów, na którym nie ma jakiejś takiej walki, jakiejś chęci właśnie Właśnie zmieniania drugiej osoby, czy obrony przed drugą osobą. Bo na jakimś poziomie wszyscy jesteśmy jedno. Jesteśmy jednym i ten poziom jest poza umysłem. Ten poziom nie jest ograniczony przez umysł. I no właśnie, czym ten poziom jest? Czym ten poziom jest? To warto sobie to pytanie zadać. Bo to jest to pytanie tak naprawdę o tą najgłębszą naszą tożsamość, o tą najgłębszą naszą naturę. I czy jest możliwość, że jest taka przestrzeń, w której te podziały znikają? Czy potrafimy zobaczyć drugiego człowieka i samego siebie w oderwaniu od jego i od moich poglądów politycznych, światopoglądu, że to jest po prostu człowiek, że to jest po prostu istota ludzka, która jest taka sama jak ja i po prostu ten umysł nie jest tą osobą i mój umysł nie jest mną. <clears throat> Bo tak naprawdę z tego poziomu umysłu rodzą się wszelkiego rodzaju konflikty. Również konflikty zbrojne, takie jak wojny. Bo okazuje się, że gdyby wszyscy sobie uświadomili, że tak naprawdę są jedno, są jednością, to przestałoby być ciekawie w tym sensie, że zniknęłaby potrzeba wojen, konfliktów, zadawania sobie nawzajem cierpienia. <clears throat> A ja mam taką trochę tezę, że ludzie chcą cierpieć, że ludzie nie wyobrażają sobie życia bez cierpienia, bez bólu. I tak naprawdę te konflikty, czy różnego rodzaju zadawanie sobie ran emocjonalnych, psychicznych, bycie dla siebie takim trudnym, wyrządzanie jakiegoś rodzaju krzywdy, że to tak naprawdę jest ludzki wybór, bo ludzie nie chcą po prostu z tego wyjść, nie chcą dostatecznie mocno z tego wyjść, z tego stanu. <clears throat> I właśnie to jest ten kłopot, że nie ma tego pragnienia, żeby z tego wyjść i wydaje się to niemożliwe, wydaje się to nierealne. Nie ma wiary w to, że to jest możliwe.
Natomiast moje doświadczenie jest takie, że to jest możliwe. I to nie jest teoria, to nie jest jakaś taka teoria psychologiczna, czy filozoficzna, czy duchowa, tylko właśnie jest możliwość wejścia w to doświadczenie tu i teraz. Że właśnie jestem jednością, że tak naprawdę nie ma we mnie konfliktu. I żeby jakby ten aspekt lepiej tak zrozumieć i też poczuć, dobrze jest uświadomić sobie poszczególne aspekty siebie, którymi też nie jesteśmy to w pełni, tylko. Chodzi mi tutaj konkretnie o ciało, że na przykład, że mamy sferę ciała, naszego właśnie fizycznego, które tutaj no też widzicie na moje ciało na tym ekranie. <clears throat> I to jest taka ważna sfera, natomiast sprowadzanie siebie tylko do tego ciała jest też źródłem bardzo wielu właśnie nieszczęść w naszej kulturze i w ogóle dla całej ludzkości, nie? Że to ciało jest moim ważnym aspektem, ale nie jestem tylko tym ciałem, nie? To jest pierwsza taka rzecz, którą warto sobie uświadomić, ale też ją samemu jakoś tak sprawdzić i zweryfikować, nie? Bo to nie jest, teraz o to nie chodzi, że ja tutaj mówię jakieś rzeczy, w które macie wierzyć i tak dalej, tylko raczej chciałbym się podzielić jakimś swoim doświadczeniem, które wierzę, że prowadzi do odkrycia uniwersalnych rzeczywistości, ale też zapraszam do tego, żeby samemu to poczuć, samemu to zobaczyć, nie? Jedna z rzeczy to jest ciało, drugi aspekt to są emocje, nie? Ja jestem psychologiem, więc ten aspekt emocji jest jakoś tam dla mnie ważny i na pewno jestem daleki, żeby deprecjonować, czy jakoś tak no jakoś stwarzać jakiś taki dystans do sfery emocjonalnej. Natomiast właśnie ludzkie różnego rodzaju trudności i cierpienia też niestety wiążą się z tym, że człowiek jest zbyt sklejony ze swoją sferą emocjonalną i po prostu ma takie poczucie, że to, co on czuje, to, co ja czuję, no to to jest już cała prawda, że już jakby nic więcej poza tym nie ma i I to często prowadzi do takiego rodzaju zachowań takich biegunowych, że na przykład, że coś się tam zadzieje w świecie zewnętrznym i już dana osoba jest wściekła, potem coś tam się zadzieje innego, już jest szczęśliwa i po prostu człowiek jest taki bardzo wtedy zależny od tego, co się dzieje na zewnątrz, nie? Jak jest to zbytnie sklejenie ze sferą emocji. Ja tutaj nie mówię o żadnym tłumieniu, o żadnym duszeniu swojej sfery emocjonalnej, czy jakimś takim właśnie jej negowaniu, natomiast właśnie ta kwestia lokowania tej swojej tożsamości w głębiej jest dla mnie istotna, nie? Bo no nie jesteśmy tylko ciałem, nie jesteśmy tylko emocjami. Dalej jest sfera myśli. To, co ja teraz wypowiadam, to są w dużej mierze jakieś myśli. I one mają na celu pokazanie czegoś, natomiast one same nie są tą rzeczywistością, o której mówią, tak? To znaczy nawet takie powiedzenie sobie, no już nie chcę tutaj iść za daleko, ale właśnie mówienie o ja, mówienie o tym, że ja jestem tym, właśnie Kartezjusz chyba powiedział coś takiego, że myślę, więc jestem, nie? A mi kiedyś ktoś napisał w jakimś komentarzu na YouTubie coś, co mnie bardzo zastanowiło. Mianowicie takie słowa właśnie odwrotne, nie? Że wtedy, kiedy nie myślę, to wtedy jestem. I to jest właśnie takie coś dla mnie bardzo ciekawego, co ostatnio odkrywam, że to myślenie nie jest konieczne, żeby funkcjonować, żeby czuć się dobrze, a wręcz bywa przeszkodą. Bywa przeszkodą i bywa obciążeniem. I to, co ja tak naprawdę mówię tutaj, no, ma na celu próbę pokazania wam, że jest droga do zrzucenia z siebie takiego obciążenia, w którym wszyscy jakoś żyjemy, ponieważ żyjemy w kulturze, w środowisku, które generuje te obciążenia. Bardzo dużo wrzuca na nasze barki różnego rodzaju ciężarów, takich związanych i ze sprawami praktycznymi, i z relacjami trudnymi, w jakich jesteśmy, i tak naprawdę z takimi sprawami też materialnymi, związanymi z finansami i z jakąś taką presją, że musisz zrobić to, musisz zrobić tamto. I wszyscy w tym jesteśmy, nie? I to jest takie doświadczenie, które nas gdzieś tam łączy jako ludzi. I to, co ja mówię, tak naprawdę ma na celu podzielenie się taką dobrą nowiną, że jest droga wyjścia z tego właśnie uwikłania. Tą drogą wyjścia z uwikłania jest Znalezienie odpowiedzi na pytanie, kim, czym jestem, czym jest ja. To przynajmniej mi pomaga, nie? Tak zadawanie sobie tego pytania i szukanie na nie odpowiedzi i znajdowanie jej jest rzeczywiście uwalniające i powodujące, że wszystko właśnie to, o czym wspomniałem, ta sfera ciała, uczuć i myśli staje się taka bardziej relatywna, że już nie jestem tak z nią sklejony. I to jest ta droga, nie? To jest ta droga do wolności, którą ty tak naprawdę jesteś. Ty jesteś tą drogą do wolności. I u kresu tej drogi też jest wolność, którą też ty jesteś. I ona jest w tobie. Ty masz w niej już teraz udział. Jedynie możesz tego nie czuć, możesz tego nie doświadczać, możesz o tym nie wiedzieć, albo nie wiedzieć, jak do tego dojść, ale tak naprawdę nie ma do czego dojść, bo to już jest. Jedynie trzeba, no. Warto w to po prostu wejść i jeżeli ja coś tu będę nagrywał na tego YouTube'a, to raczej będzie to miało na celu właśnie pokazywanie, jak do tego dojść. Dużo rzeczy tu wypowiedziałem. Mam nadzieję, że was to nie przytłoczyło jakoś, że się nie czujecie w tym pogubieni, że mówię jasno. Ale jeżeli macie jakieś pytania, jakieś wątpliwości, jakieś tematy też, które chcielibyście, żebym w związku z tym, co tu mówię, poruszył, no to zapraszam. Zapraszam do komentarzy, do dzielenia się, do zadawania takich pytań. No i chyba tyle. Trzymajcie się. Dzięki.